Cześć, witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj chciałabym zabrać Was ze sobą na lumpy. Jestem trochę chora, więc mam nadzieję, że mój głos Wam nie przeszkadza, ale no. I dzisiaj wybierzemy się do jednego takiego większego lumpa i trochę postaram Wam się pokazywać, co tam jest. Nie chcę kupować zbyt dużo rzeczy, ale spokojnie pokażę Wam parę, bo kupiłam ostatnio w takim troszeczkę mniejszym lumpie, ja więc zamierzam to Wam pokazać. Jeżeli coś kupię w tym większym, to oczywiście, że też pokażę. I szukam długiej spódnicy jeansowej do kostek. Mam nadzieję, że się jakaś znajdzie, a jak nie, no to kupię na Vinted po prostu. <laughs> No, więc chodźcie ze mną, tam porozrzucana karma. Ok, a więc zaczynając od dzisiejszej zdobyczy, miałam nic nie kupować, bo oczywiście nie było spódnic jeansowych, to znaczy były, ale same króciutkie, a ja króciutkich nie chcę. Chciałabym taką właśnie długą i oczywiście takiej nie było, ale nie mogłam się oprzeć i kupiłam taki sweterek. Tutaj będziecie mieli przebitki. No jest taki fioletowo-niebiesko, czarno-kremowy. <laughs> Ja lubię bardzo takie dziadkowe sweterki i od razu mi się bardzo spodobał. Tym bardziej z tym napisem. Kosztował na metce 40 zł, ale dla osób, które miały aplikację, więc oczywiście zainstalowałam aplikację. Było minus 25%, więc zapłaciłam 30 zł. I myślę, że to nie jest źle jak na taki sweter, chociaż było mi trochę szkoda tych pieniędzy. Jest bardzo ładny. Jeżeli chodzi o dzisiaj, to już tak naprawdę wszystko, ale ostatnio zrobiłam taki tour po innych lumpach tutaj w okolicy i byłam parę razy w sumie w jednym takim, w którym są ceny jakby za sztuki. No i na przykład w czwartki jest za 2 zł, więc zeszłam tam tydzień temu w czwartek i kupiłam trzy rzeczy i piękne rzeczy. Więc zacznijmy od... Mam dwie spódniczki i jedną taką kurtkę wiosenną, jesienną. Jeżeli chodzi o spódniczki, to pierwsza z nich jest to taka kremowa i nie wiem, czy wiecie, ale ja właśnie uwielbiam jakieś takie trochę dłuższe spódniczki. Nie wiem dlaczego, ale mam jakąś obsesję ostatnio na punkcie takich. I ona jest w ogóle z... Nie wiem, jak to się czyta, ta firma taka budowlana. CAT albo CAT.
Nie wiem. Ma tutaj też po boku rozcięcia, więc też nie wygląda aż tak źle, w sensie <laughs> wygląda bardzo ładnie moim zdaniem, ale nie skraca aż tak nóg. O, ma kieszenie, nawet nie widziałam. Aha, wow, ale duże te kieszenie nawet. Tutaj ma kieszenie właśnie i one są tak jakby zapinane na takie klipsy. Po tej stronie, po tej stronie, tutaj znowu coś się zapina na klips, nie wiem, dużo takich, tu zamek. I z tyłu też ma dwie kieszonki. Bardzo mi się spodobała, po prostu jest prześliczna. Jeszcze jej nie zakładałam, bo oczywiście jak ją kupiłam, zrobiło się zimno następnego dnia, a miałam w planach ją założyć. W sumie to nawet mogliście zobaczyć to na ostatnim filmiku. Tam jak się zbierałam w piątek, to mówiłam o tym, że właśnie chciałam założyć spódniczkę i miałam w planach założyć właśnie tą, ale zaczął padać śnieg. A kolejna spódniczka jest to taka akurat mini i słuchajcie, ja mam taką jedną, tylko też w sumie Wam ostatnio o tym <laughs> mówiłam, taka spódnica spodenki i ona właśnie też jest taka mini, ale mi nic nie podwiewa. No tutaj na pewno coś będzie mi podwiewać i z tego, co ja tak mierzyłam, no to będzie albo na biodra, albo żeby do niej założyć właśnie może jakiś sweter, coś w tym stylu, ale też jest naprawdę spoko. I akurat ona jest z H&M-u, jest to XS. I ta spódnica i tamta poprzednia były za 2 zł. I jeszcze ostatnią rzeczą, którą kupiłam tego samego dnia i jestem z niej chyba najbardziej zadowolona, jest to taka kurtka, właśnie tak jak mówiłam, taka jesienno-wiosenna. Ciężko mi Wam tutaj ją pokazać, więc oczywiście pokażę Wam na przebitce. Z tyłu też wygląda w ten sposób. Tutaj ma taką kratkę, no to taka, wiecie, no, trochę dziadkowa, ale to właśnie jest mój styl ubierania się. <laughs> I miałam już ją na sobie chyba z 2 razy i założyłam ją po prostu pod tą moją kurtkę skórzaną i nosiłam ją, tą kurtkę nosiłam po prostu jak byłam na zajęciach, ale nie nosiłam jej tak wprost, że wiecie, wyszłam w niej, no bo jest zimno, nawet w tym momencie pada śnieg, więc jakby no nie ma opcji, że wyjdę w niej samej. Nad czym trochę ubolewam, bo jak kupiłam ją, to po prostu bardzo mi się spodobała, no ale nie na teraz, niestety. Ale i tak bardzo mi się podoba i na pewno mi się przyda i na pewno będę ją? I na pewno będę z niej korzystać w wiosnę, jesień i myślę, że w lato też, na jakieś takie zimniejsze wieczory troszeczkę. Co ja jeszcze kupiłam ostatnio? Byłam też znowu w tym samym lumpie, tylko akurat we wtorek. We wtorki jest po 6 zł, więc i tak myślę, że spoko. Chociaż ja jestem zwolenniczką tych takich najtańszych dni. No i kupiłam też właśnie w wtorek, jak było po 6 zł w tamtym moim ukochanym lumpie, do którego mam w ogóle, nie wiem, z 3 minuty pieszo, więc strasznie się cieszę. Taki brązowy sweterek z takim półgolfem, trochę sztywny. Znaczy, on jest jeszcze tuż po praniu, więc może się troszeczkę jeszcze rozejdzie. Ja bardzo lubię właśnie, jak jakieś sweterki mają tutaj taki półgolf. Nie lubię zbytnio takich golfów, jakichś takich mega dużych, ale właśnie nie lubię też mieć tutaj jakiegoś dekoltu pokazanego, nie wiem, nie podoba mi się to po prostu na mnie. Ten półgolf jak najbardziej na plus, no i taki, nie wiem, myślę, że fajny. <laughs> Dzisiaj w ogóle królują swetry, są same swetry praktycznie. No i muszę Wam pokazać jeszcze jeden. Ja go nie przymierzałam tam na lumpie, Przymierzyłam go dopiero w domu i nie wiem, czy mi się podoba ten dekolt. Po prostu ja nie jestem do takich przekonana, ale jest to naprawdę właśnie bardzo milutki materiał, taki... Nie wiem, jak to powiedzieć, taki jakby welurowy, ale nie do końca. Bardzo przyjemny. Więc jak mi się nie spodoba, jak nie ułożę do niego żadnej stylizacji, to po prostu będę go nosić po domu. Też kosztował 6 zł. No nie wiem, no kolor ma bardzo ładny, jest taki wiosenny. Wiosenny? Jesienny. W sumie to powinnam kupować rzeczy bardziej już zimowe teraz, ale ja dalej jestem w mojej fazie po prostu jesiennej. I nie wiem, czy właśnie będę go zakładać na co dzień, czy nie. No zobaczymy. Ale i tak pokazuję, bo i tak go kupiłam i na pewno się przyda do czegoś. Kupiłam też taką koszulkę z długim rękawem. Niestety nie zobaczyłam tego, że ma tutaj takie złote guziczki. Nie wiem, co mam z nimi zrobić, bo bardzo mi się nie podobają. Ja nie lubię takich dodatków. Ma bardzo miły materiał. Właśnie jedyne, co mnie denerwuje, to są te guziczki. Ja też nie lubię zbytnio złotego. Jeszcze jakby to było srebrny, to mogłabym to przeżyć. Chciałam to odkryć, bo myślałam, że to są zwykłe guziki, a to są takie zatrzaski. I teraz właśnie nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Czy je jakoś usunąć i wrzucić tutaj jakieś na przykład srebrne czy czarne. Nie wiem, jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie znać, bo bardzo mi się podoba ta koszulka i już ją miałam w sumie na sobie. Tak jak myślałam, denerwowały mnie właśnie te zatrzaski. Ale jeżeli tutaj chodzi o dekolt, to też on jest właśnie taki idealny moim zdaniem. No po prostu bardzo mi się spodobał i materiał mi się bardzo podoba, bo jest naprawdę strasznie milutki. I tak naprawdę z rzeczy, które kupiłam tutaj na lumpie, to jest wszystko. Mam jeszcze parę rzeczy takich, które nie kupiłam tutaj, a jakiś czas temu w moim mieście rodzinnym, czy w ogóle jeszcze wcześniej. Kupiłam też parę rzeczy na lumpach, które po prostu uwielbiam. Większość z nich mogliście zobaczyć w tym ostatnim filmiku, bo tam chodzę po prostu cały czas ubrana praktycznie w rzeczy z lumpeksów. Ja zawsze jak oglądam jakieś takie haule lumpeksowe, to po prostu marzę o tym nagle, żeby pójść do lumpeksu i się obkupić. Niestety nie zawsze się znajdą jakieś fajne rzeczy i wychodzę trochę zawiedziona. No nie wiem, bardzo mnie to jakoś motywuje do pójścia tam, wybrania się na lumpy. I chciałabym Was też zmotywować. Nie wiem, ja bardzo pochwalam kupowanie tam. Jest to ekologiczne i nawet jak ja kupię jakieś rzeczy, które nie wiem nawet do czego do końca założyć, jak ten beżowy sweterek, zawsze mogę je nosić po domu. Ja mam akurat deficyt bluz takich domowych i swetrów, więc zawsze się przydadzą, a jest mi szkoda chodzić w takich swetrach, które nakładam na co dzień. Ale chciałabym Wam jeszcze pokazać taką co najmniej jedną rzecz, z której jestem tak dumna, że znalazłam ją właśnie. Ta akurat była na takich targach staroci, ale tam były też ubrania i No wiecie, odzież używana, więc jakby to samo praktycznie. Jest to ta bluza. Ja nie wiem, z którego to jest roku. Próbowałam odnaleźć, ale zgaduję, że to jest z jakiegoś, nie wiem, może z lat 70., 80., nawet bluza. I jak na taki wiek. Myślę, że jest zachowana w idealnym stanie. Jedyne co wiem, to tutaj gdzieś ma taką jakby przyszycie, nie wiem, czy to będzie widać, o tutaj takie przyszycie, że pewnie była jakaś dziurka i ktoś to zszył, ale mnie to nie obchodzi zbytnio. <laughs> Jest to właśnie taka vintage bluza z Nike'a z koszykarzem i z tyłu ma jeszcze znaczek, oczywiście metkę. No, uwielbiam ją. Uwielbiam. I czajcie, że kosztowała tylko 5 zł. Ja jeszcze pamiętam czasy, jak w moim mieście rodzinnym zawsze w soboty było po złotówkę, wszystko było po złotówkę. I ja wtedy kupowałam tak dużo swetrów, no ale już ze wszystkich praktycznie wyrosłam, bo to było może, nie wiem, z 6 lat temu. <laughs> No teraz myślę, że złotówka by nie przeszła, ale mamy lumpa, w którym jest 2 złote i bardzo się z tego powodu cieszę. No i to były chyba wszystkie zdobycze, jak na razie, te ostatnie. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to możecie dawać mi znać. Ja się wybieram dosyć często na lumpy, w sensie miałam taką przerwę, dopóki nie znalazłam tych tutaj, bo po pierwsze nie miałam czasu, a po drugie no musiałam je jakoś jednak odnaleźć i też nie sądziłam, że będę miała tak blisko dostęp do właśnie odzieży używanej, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Więc mogę teraz chodzić częściej, tym bardziej w czwartki, bo jest tanio. I co? Zapraszam do obejrzenia też jakichś poprzednich filmików, tam też często mówię na ten temat, jeżeli Was to interesuje. A nie, nawet nie na ten temat, to też możecie zobaczyć. <laughs> Chyba to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym.